W dobie, kiedy życie romantyczne przeniosło się do internetu, pojawiło się nowe zjawisko, jest to chubby chasing. Czy miałaś kiedyś okazję się z tym spotkać?
Mhm.
Dla niewtajemniczonych powiem Wam, że chubby chasing to jest moment, kiedy mężczyźni umawiają się z dziewczynami plus size, ale niestety nie mają dobrych zamiarów. Robią to tylko i wyłącznie po to, żeby je powyśmiewać i po prostu, nie wiem, zbudować sobie swoje własne ego i poczucie wartości podnieść. Nie wiem za bardzo.
<laughs> Mhm.
Czy miałaś okazję się z tym spotkać lub ewentualnie usłyszałaś o czymś takim?
E, Prawdę powiedziawszy, nie, ja się nie spotkałam z czymś takim. Wydaje mi się, że raczej e, w moim przypadku, jeżeli z kimś się spotykałam, poznawałam kogoś, to dlatego, bo kogoś interesowałam. Nie wiem, ktoś po prostu lubił też taką sylwetkę, wiadomo, są różne preferencje.
Mhm.
Raczej nikt y, nie chciał się ze mną spotkać tylko po to, żeby mnie powyśmiewać, a nawet jeżeli by tak było, myślę, że bardzo szybko bym się zorientowała i bym podziękowała, bo, bo jakby nie mam problemu powiedzieć nie, dziękuję, <laughs> next. <laughs> Więc... y,
A odzywają się do Ciebie dziewczyny, które miały takie doświadczenia, poszukując trochę pocieszenia?
Mhm. Wiesz, to bardziej odzywają się na zasadzie, że mm, są w związku, małżeństwie i y, mają poczucie, że mm, ich partner ich nie akceptuje, bo na przykład zmieniły się po ciąży czy coś, albo czują, że na przykład w, m, w sytuacjach intymnych się pozmieniało i, i nawet może się pozmieniać nie dlatego, bo, bo ten partner jemu się coś nie podoba, ale ponieważ kobieta czuje się źle ze sobą, więc i wiadomo, że w tych sprawach wtedy też inaczej e, reaguje.
Mhm. Mhm.
I to jest też taki trudny tutaj e, wątek, że tak powiem, do przepracowania mocno. I dostaję wiadomości na zasadzie, że brakuje mi tych kilku kilogramów, żeby się poczuć sobą, żeby poczuć się lepiej. I, i zawsze odpowiadam na zasadzie, okej, w porządku, natomiast czy ty uważasz, że faktycznie te kilogramy, ta, te kilka kilogramów tkanki tłuszczowej zmieni w ogóle twoją, twoją postać, to kim jesteś?
Mhm. To kim jesteś? Mhm.
No nie, trochę będzie mniej, mniej tutaj, ale y, to nie znaczy, że to, to będziesz zupełnie inną osobą. Nadal będziesz to ty i osobą, którą, nie wiem, ten mąż, tak, czy, czy chłopak pokochał. Ale na przykład też piszą takie, które są nieśmiałe, które uważają, że w związku z tym, że są bardziej krągłe, no to na przykład mogą nie spotkać swojej miłości, tak?
Mhm.
No i znowu jest tutaj ten temat y, tego, że każdy lubi coś innego, albo wręcz przeciwnie, że ponieważ są krągłe, to dostają dużo ofert, ponieważ tak naprawdę panowie jakby gdzieś tam chcieliby dziewczynę krągłą, bardziej krągłą niż y, bardziej, że tak powiem, nie wiem, jakąś tam szczuplejszą, jakąkolwiek, ale czasami się wstydzą do tego przyznać, tak?
Mhm.
I, y, i tutaj na przykład mogą się odezwać właśnie poprzez internet, bo jest trochę bardziej tak anonimowo, ale na przykład też dostałam informację, że okej, poznaliśmy się, było fajnie, ale wśród kolegów, znajomych troszkę się wstydził, albo był nie, tak nie do końca przekonany, albo co powie rodzina, prawda, że, że tam mama, tata zobaczy i co wtedy.
Mhm. Okej. Mhm.
Więc no jest, jest ten fat shaming jednak, czy tam w ogóle body shaming jest, występuje, nie oszukujmy się, zarówno w tych y, kwestiach intymnych, nie wiem, związkach, czy też takich ogólnych. Natomiast y, i ja też jeszcze słyszałam o czymś takim jak feedersi, czyli osoby, które chcą karmić dodatkowo, tak, y, kobiety i ich to kręci. Y, Okej, każdy ma swoją <laughs> jakąś tam, to, co im się podoba. Ja dostawałam takie propozycje, nie ukrywam. Natomiast no, mnie to osobiście nie interesuje, zresztą ja nie mam ochoty iść w górę, jeśli już to albo być tu, gdzie jestem, albo ewentualnie właśnie w dół jeszcze.
Mhm.
I poza tym y, mnie to się nie podoba.
Wytłumaczę, że feedersi to są mężczyźni, którzy ym, tak bardzo chcą dbać o swoje kobiety, że doprowadzają je bardzo często do stanu, w którym po prostu nie są już w stanie wstać z łóżka, gdzie są w stu procentach zależne e, tylko i wyłącznie od e, mężczyzny, który karmi je, opiekuje się nimi, no i doprowadza tak naprawdę do, do sytuacji, no, w jakimś stopniu również zagrożenia życia, no bo jednak kiedy kobieta waży ponad dwieście kilogramów albo nawet tam niecałe trzysta, no to to już jest sytuacja, która faktycznie wymaga interwencji lekarza niejednokrotnie.
Hmm? Tak.